Tak jest, ludzie. Stoczyłem się. Siema, tutaj Ipak z rodziny ze mną jest.
Pilnować autobusu 069.
I dzisiaj nagrywamy rybkę mini mini, bo jak...
Tak, nasza gra z dzieciństwa.
Tak, chciałem wam powiedzieć tylko tyle, że się stoczyłem, więc takie coś będę nagrywać. Zostawcie łapkę w górę. A my będziemy dzisiaj nagrywać bardzo cudowną grę pewnie.
No dobra, no to lecimy. To no.
Jesteśmy w kuchni. Pora zdobyć coś do jedzenia.
Dobra, to dawaj,
Naciśnij tę ikonkę, by zobaczyć, jakie jedzenie jest dostępne.
Którą? Którą?
<laughs> Kacper nie.
A tu, dobra.
Tutaj możemy wybrać coś do jedzenia.
O, mamy
Widzisz te znaczki pod jedzonkiem?
najdroższe.
Rozgwiazdy
Witaminki.
Masz najdroższe <laughs> widok.
pokazują, ile ich potrzebujesz, by dostać dane
Masz narkotyki.
Ale ja nie mogę tego kupić.
jedzonko.
A nie, bo masz 100.
Ikonka rybki pokazuje, na którym poziomie doświadczenia trzeba być, konkretne jedzonko było dostępne.
Nie, czekaj, co to? A ja nie mam żadnych rybek.
Wodorosty możesz kupić.
Akurat mamy odpowiednią ilość rozgwiazd.
Jezus, zamknij się.
Naciśnij niebieską ikonkę, żeby potwierdzić, że to jest właśnie ta rybka.
Tak, chcę potwierdzić. Zamknij się, głupia rybo.
Super! Teraz chodźmy jeść!
Nie bierz!
Nie, to jest dla mnie.
Ty nie dostaniesz nic do jedzenia.
<laughs> To jest dla...
A teraz przeciągnij resztę jedzonka w stronę mojej buźki.
To ja do... Masz, kurde, drzyj to. Dobra.
Ojej, trochę się pobrudziłam.
Dobra, to idziemy.
Chodźmy do łazienki, żeby mnie umyć.
Daj.
Mam cię myć jeszcze, kurde, czego ty chcesz?
Rybo głupia.
Na, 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 na,
Dobra, leć do tej
A czemu
na, na, na.
łazienki, nie wracaj.
ona jest pod wodą i się musi myć?
<laughs> Dobra, no już, no myję cię.
Jesteśmy w łazience. Przeciągnij gąbkę na moją buźkę i umyj mnie, robiąc okrężne ruchy.
Przyciągnij moją buźkę, ty masz ryja, nie buźkę.
Od razu lepiej. Jeśli chcesz, możesz zdobyć gąbki w innych kolorach.
A czego? Nie, chyba cię powaliło.
Głupia ryba.
Ta, ta, ra, ta, ta.
Dobra, umyłem cię. Zadowolona?
Ta, ta, ra, ta, ta.
Czy mam cię? Dobra, wyciszmy ten dźwięk, Kacper, może co?
La, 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 la. La, la, la. Ta, ta, ra, ta, ta.
Dobra, Kacper, ja nie mam do niej siły. No myj ją!
Ta, ta, ra. Ta, ta, ra, ta, ta.
No ile można cię myć?
Patrz.
A gąbkę.
Ta, ta, ra, ta.
Patrz, patrz tutaj, tu.
Tutaj możesz wybrać gąbki.
Nie chcę kupować...
Pamiętaj, ikonka rozgwiazdy podpowiada, ile ich potrzebujesz, by dostać dany przedmiot.
Nie mam
Snopek rybki pokazuje, jaki poziom musisz mieć, by był dostępny.
15 tylko? Jakby za 15 zł była gąbka, to byśmy zbankrutowali.
Na razie możemy dostać żółtą gąbkę.
<laughs>
A jaka jest najlepsza?
Naciśnij niebieską ikonkę pod dużą gąbką, by potwierdzić, że właśnie
Zobaczmy. Nie, nie chcę wychodzić z gry, nie!
Dobra, chcę gąbkę żółtą.
ją chcesz.
Tak, chcę kupić ten przedmiot.
Weź na dół, zobaczymy, jaka jest najlepsza.
Super! Teraz możesz mnie myć inną gąbką.
Dobra, myję ją.
Ale pamiętaj, gąbki w innych
Dobra.
A pokażę ci glitcha.
kolorach szybko się zużywają. Na szczęście zawsze możesz zdobyć je ponownie. To może teraz się pobawimy.
No to po co mi te gąbki?
Płyńmy do bawialni.
Dobra, bawialnię masz, to dawaj.
Na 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 na.
Na, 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 na.
Kacper, przecież...
Jesteśmy w bawialni.
To się baw.
Tutaj możesz grać w minigry, by zdobyć rozgwiazdy i poprawić mi humor.
Czego chcesz? <laughs>
To jest przepiękne.
Może w coś zagramy? Dotknij migającej ikonki.
Dotknij mrugającej ikonki.
Ja na ciebie. Tu.
Gaming.
Tutaj możesz zagrać w jedną z minigier.
Cyferki, cyferki. Ja chcę
Dobra,
Może
cyferki.
spadaj.
zaczniemy od tej.
Od tej? Od pamiętniczka głupiego.
<laughs>
Obracaj po dwie karty, by znaleźć taką samą parę.
Dobrze, wiem. Co to jest za pijak?
O, tutaj, tutaj będzie. O.
Co to są za zwierzęta? Co to jest?
To są...
Wszystkie pary zostały odkryte.
Gramy Mawiarko,
Super!
Ale duży.
grając pierwszy raz w tą grę Bilaj.
Ale fajnie! A wiesz, że mogę tutaj też potańczyć?
Ale ty fajnie. To tańcz.
Dotknij ikonki
Ty.
Nie chcę na ciebie patrzeć.
nutki pode mną.
Ta dawaj, breakdance. Dobra, dawaj, ona będzie. Breakdance.
Uwielbiam tańczyć. To poprawia mi humor.
A ja nie.
Ale z czasem czuję się zmęczona.
A mi to nie. To idź spać i się od nas odczep.
Ikonki nutki ponownie.
Dobra, wyłączę ci tą muzykę, no już.
Śpiewanie. Pójdźmy do kolejnego pokoju.
No dobra, to idź.
Ale to nie jest pokój, tylko jest woda.
No
To wszystko to samo.
dobra, to już.
Gdzie my jesteśmy?
Zezwól.
Tak.
Poczekaj.
Jesteśmy w pokoju muzycznym. Tutaj możesz razem ze mną śpiewać i mówić to, na co masz ochotę.
Zamknij się, muszlo.
A ja wszystko powtórzę zaraz po tobie.
Musisz... O! My już wiemy, co ty nam zaraz powtórzysz, kurde.
A ja zacznę nasłuchiwać. Wtedy możesz zacząć do mnie coś mówić lub zaśpiewać.
Tutaj Ipak 09.
Jej! Wiesz, co jest jeszcze lepsze od śpiewania?
No będzie oszugona.
Wspólna zabawa z przyjaciółmi.
A ja nie mam przyjaciół.
Pójdź zatem poznać moich nowych przyjaciół.
Kup mi na Allegro.
O nowych poznamy!
Dobra, chcę nowych przyjaciół.
Lecimy dalej. Ludzie, ludzie.
Jedziemy z tym śledziem. Ej, ale to będzie dobra seria.
To poradnik tylko nagry. Jak chcecie więcej odcinków...
O, ale...
Jesteśmy w pokoju przyjaźni.
Czemu znowu jesteś brudas?
To tutaj spotykam się z
Idź się
Brudas.
moimi przyjaciółmi, żeby razem się bawić i jeść wspólnie pyszne
myć. Dobra, wracaj już mamy.
O, zjadła bańkę.
smakołyki. Cześć, mam na imię Lola i jestem nową przyjaciółką rybki Mini Mini.
O Boże. O, to jest creep.
Spotkasz mnie zawsze w tym pokoju.
Hej, jestem Finek. Przyjaźnię się z rybką Mini Mini.
Ale jak my się wtedy wybijemy.
Uwielbiamy wspólne zabawy. Jeśli chcesz kogoś poczęstować, wybierz swój ulubiony smakołyk naciskając
Nie, nie będę nikogo
Nie, nie będziecie nic żreć.
strzałkę w prawo lub lewo poniżej ekranu i przeciągnij jedzonko, wkładając je do buzi.
testować, zamknij się. Wkładając mam ci jeszcze błagadać do buzi, to masz delfin, bo ty jesteś chłop.
No czemu? A.
Bo on jest chłop.
Pycha, prawda? Myślę, że wszystkim przydałby się odpoczynek.
No tak.
Może pogłaszczesz nowych przyjaciół?
Nie, nie będę głaskać nikogo.
Dobra.
Wystarczy, że przeciągniesz palce po ekranie. To był miło spędzony czas.
Chłopa Chłopa pogłaszczemy, bo to chłop.
Pozwólmy teraz naszym przyjaciołom odpocząć. Sama też jestem troszkę zmęczona.
Dobra, to...
Chodź, pokażę ci, gdzie mogę odpocząć.
<laughs> To jej wpadł.
No i co dalej?
Dobra, idziemy spać w końcu.
Dobra. Gdzie teraz lecimy? Pewnie gdzieś jeszcze pójdziemy.
Do spania śpi.
No i jesteśmy z powrotem. Właśnie tutaj możesz położyć mnie spać, gdy będę zmęczona.
No więc idziesz spać.
Tutaj możesz mnie też przebierać. Dotknij ikonki koszulki, żeby przejść do przebieralni.
Przebierać mam się przebierać, kurde.
O!
To jest gra dla małych dzieci, przepraszam? Przebierać? Ich powaliło? Takie coś kupmy.
Jesteśmy w przebieralni.
Chcę purpurowy kapelusz.
Tutaj możesz wybrać dla mnie różne ozdoby, a potem je zmieniać, kiedy tylko najdzie cię ochota.
A gdzie można to kupić? To.
Wystarczy nam rozkaz, by zdobyć kapelusz pirata.
Pijaka chyba.
Dobra.
Wygląda super!
Tak.
Żeby myć go rajfałem, wystarczy tylko
Nie, brzydko, brzydki jest. Ten by był lepszy.
No tak, ja chcę ten.
dotknąć tę niebieską ikonkę.
Dobrze.
Hurra! Teraz kapelusz pirata jest już w naszej szafie.
Źle wyglądasz. Gorzej, gorzej, dobrze!
<laughs>
Gorzej wygląda.
Dobra, idź spać.
Teraz pokażę ci, jak położyć mnie spać.
Dobra, śpi.
Wystarczy, że dotkniesz ikonki lampki, a od razu zasnę.
No to nie śpisz przecież!
Dobra, śpi. Śpi.
Proszę powiedz, że ma... Dupa zepsuła się gra.
A nie mówiłam?
A nie
Pamiętaj, by kłaść mnie spać, zanim wyłączysz grę. Dzięki temu będę pełna energii i chętna do zabawy.
Rybo, nie mam do ciebie siły. Co to jest?
Gratulacje! Zdobywasz kolejny poziom.
no.
Zdradzić ci mały sekret?
Dawaj.
Trzymasz paluszkiem ikonkę strzałki z prawej lub lewej strony ekranu, pokażą się dodatkowe ikonki.
Spierdziałam się.
Są to ikonki pokoi.
Co ty gadasz?
Dotknij wybranej ikonki, żeby od razu pokierować mnie do wybranego pokoju.
Ale ty masz iść spać, rozumiesz? Dobra, śpi. Śpi. Śpi.
O! I ta muzyka. Nie wiem, czy ktoś kojarzy.
Dobra, śpi.
Dobra, słuchajcie, trzymajcie się.
Elo.
Pa, pa, w kolejnym odcinku.
Nie, jeszcze cofnę na chwilę tą muzykę. Zamontuję to później.
Tamte wygląda kiedy zasypiam.
Dobra, i tak czekam. Jaki relaks. To się dalej nagrywa jak coś. Wiesz, że była minuta muzyki jeszcze, że sobie posłucham. Wiem na końcu. Dobra, wstawaj.